Także takie zabezpieczenie przed słoneczkiem. My się tak tutaj
A ja Wam jeszcze pokażę pieczywa. Tutaj macie podaną cenę za sztukę i cenę w kilogramach.
przejdziemy, zobaczymy, co tu jest.
Tutaj jest cały regał taki z tym, co Grecy lubią.
Tutaj inaczej te ceny są pokazane, no.
Tak, to właśnie
Dzień dobry, witajcie w nowym dniu, ciepłym kolejnym dniu w Grecji. Mamy godzinę dziesiątą, bodajże trzydzieści, tak, już mamy trzydzieści jeden stopni. I wybieramy się właśnie teraz do Lidla, jedziemy na zakupy, bo mimo tego, że mamy tutaj wspaniały sklepik na kempingu, taki jak już oczywiście widzieliście, to brakuje nam takich podstawowych rzeczy. Także zapraszam Was serdecznie, przejdziemy sobie po sklepie, a później wracamy szybciutko na kemping, no bo cóż tu innego robić, jak tu taka wspaniała jest pogoda. Plażować i odpoczywać. No i moi drodzy, jesteśmy na parkingu. Zobaczcie na pierwszy rzut, co się tutaj różni, czym się różni ten parking od naszych. No to są takie zadaszenia, no, spowodowane na pewno tym, że jest po prostu gorąco. Także takie zabezpieczenie przed słoneczkiem. My się tak tutaj boczkiem zatrzymali. No i lecimy do sklepu zobaczyć. Ziemniaczki. Jakie duże te ziemniaczki na wagę. Mamy po sześćdziesiąt osiem centów za kilogramik. Takie tutaj kupimy. Takie pakowane tutaj mamy, troszeczkę drożej nam wychodzi. Tak. Marcheweczka. Marchewka siedemdziesiąt pięć centów. Tu mamy co? Cebulkę czerwoną osiemdziesiąt dwa centy. Zwykłe osiemdziesiąt dziewięć. Takie pomidorki koktajlowe cztery dwadzieścia dziewięć. No to powiem wam, że dosyć drogie. Ogóreczki. Ogóreczki zwykłe. Takie. Tu mamy też pomidorki takie. dwieście pięćdziesiąt gramów, euro sześćdziesiąt. Powiem wam szczerze, te pomidorki wcale nie są, e, <clears throat> wcale nie są tanie. I te mamy tutaj euro pięćdziesiąt dziewięć. Takie lepsze pomidorki. Zwykłe euro sześćdziesiąt pięć. Owoce, brzoskwinki mamy jeszcze na promocji teraz dwa dwadzieścia pięć. Awokado. Awokado mamy tutaj. Śliwki. To jest jakaś, jakiś gotowiec, co? O, taki ananasik. Brzoskwinka. Śliwki.
zakupy najpierw. Takie mamy pączuszki, bułeczki nadziewane różnego rodzaju. Czym byście nie chcieli, z pistacjami, z pizzami. Dzieci tutaj się skusiły na pączki, a ja Wam jeszcze pokażę pieczywa, bułeczki. Tak wszystko standardowo jak w naszym Lidlu.
Mela, wystarczy nam tyle.
Chleby, owoce, brzoskwinie, winogronka, wisienki. Tu są ceny podane. Zobaczcie, są oto tak jak tutaj macie podaną cenę za sztukę i cenę w kilogramach. I wszystkie owoce, wszystkie warzywa tak są podawane.
Tu są najważniejsze rzeczy. Arbuzy.
O, mamy piękne arbuzy.
czterdzieści pięć centów za kilo. No to to jest cena. Bierzemy dużego.
Cukinie, papryczki, kukurydzę, gruszeczki, mandarynki. A wy wybraliście już arbuza? Uuu.
Banany. No, banany mają, mamy bardzo drogie. Euro dziewięćdziesiąt pięć za bananki. Grejpfrucik. Tu są, a to są tutejsze na pewno takie właśnie spadające mandarynki. <clears throat> Awokado. Melonik. Mamy papryczki. Bakłażanik.
Wzięłam nam jeszcze taką fajną pitę, bo mamy sporo mięska, które sobie zrobimy na grillu.
Oj, tu są ogólnie takich pit, bardzo dużo jest tego. Tu też są fajne te pity. Te takie też możesz dać mamie. Te sałatki to takie.
Zrobimy sobie takiego kebabka.
Mhm.
Wszelkiego rodzaju gotowe, marynowane oliwki, kiełbaski, serki żółte, gołdy. Wszystko jest tak jak u nas.
Przejdziemy, zobaczymy, co tu jest. Burgerki jakieś tu mamy, prawda? A tu kurczaczek. Kilogramik osiem dziewięćdziesiąt dziewięć. Takich piersi z kurczaczka. Takie najważniejsze rzeczy. Najważniejsze rzeczy wam pokazujemy, bo przecież nie będziemy nie będziemy chodzić i wszystkiego. No słuchajcie, takie podstawy, no nie? Mięso mielone, tu mamy sześćset pięćdziesiąt gramów, o, sama wołowinka sześć siedemdziesiąt dziewięć, o kilo macie dziesięć czterdzieści pięć. Ryba, o, dorada dziesięć pięćdziesiąt dziewięć, doradka za kilogramik. Takie mniejsze paczuszki widzicie to. Tu też przechodzimy, też jest dużo rybki. Też są pakowane fajnie doradki. Jakieś malutkie takie rybki są.
Dwa kilo sera feta, gdyby ktoś potrzebował, to też są. Tutaj ciąg dalszy, wszelkiego rodzaju serki. Gotowe jakieś tutaj, co tu jest? Rybki. Albo mięska kebabowe. To są, przepraszam, mięska kebabowe.
Tu macie tych dużo wszystkich kefirków tutejszych.
Generalnie powiem wam szczerze, o mleczko. Mleko mamy, tu są takie większe opakowania. Półtora procenta euro trzy. Kurczaczek. Tu jest jakiś bio kurczaczek. Idziemy dalej. Tu są te wszystkie proteinowe. To jest, powiem wam szczerze, taka sama cena jak w Niemczech. Wszystko to samo. Tu jest mleczko bio, widzę. trzy przecinek osiem procent, takie troszeczkę. A to macie euro pięćdziesiąt. To mleko jest no, w podobnej cenie też. Może troszeczkę akurat to jest droższe. To tutaj mamy jeden litr euro dziewięćdziesiąt jeden wychodzi. Takie pakowane troszeczkę większe, one są po półtorej litra. A więc większość mlek widzę to jest takich chudych, półtorej procenta. Takie jedno bierzemy. trzy i pół procenta, dwa litry, no to litr dziewięćdziesiąt trzy centy przechodzi. O. Takie nakleje bierzesz? Takie nakleje? To zabieraj. Lodziki.
Tutaj jest cały regał taki z tym, co Grecy lubią, czyli z wszelkiego rodzaju właśnie szpinakami, serami feta, feta, wszelkimi zawijańcami, które można odgrzać sobie, czy tam upiec. I później mamy owoce morza, krewetki.
A i masełko. trzy siedemdziesiąt dwa taki lurpak. Tu jest, widzę, light. A takie zwykłe masełko lidlowskie dwa osiemdziesiąt pięć. Lody. A to takie duże jakieś lody greckie. O, piwko. Tutaj mamy zero trzydzieści trzy puszeczkę, czyli pięć dwadzieścia pięć za taki sześciopaczek. Taki popularny tutaj jest w Grecji Mythos. To też jest sześciopak. To wszystko jest sześciopak zero trzydzieści trzy. Tutaj mamy to samo. Fix. Praktycznie można by rzec te same ceny. Tutaj mamy o Argus zero osiemdziesiąt osiem centa. O, Coca-Cola. Coca-Cola puszeczka zero trzydzieści trzy, osiemdziesiąt osiem centów. Tutaj mamy jakieś promocje osiem razy trzysta trzydzieści pięć euro. Więc to się naprawdę opłaca. Tutaj kolejne mamy piwko. Wszystkie są pakowane po, e, zero trzydzieści trzy.
O, jaka kola żółta. No, fajna. To jest lemon cytrynowa. Też bez cukru. Tutaj mamy, tutaj mamy kolę zero. A butelkowa? Euro trzydzieści pięć za literkę. Energetyki, takie zwykłe, standardowe. Kongi z Lidla, czterdzieści dziewięć centów. Red Bull. Macie tutaj bez promocji dziewięćdziesiąt siedem centów. Monster euro dwanaście. Euro dwanaście. Mineralka. Taka widzę. Chyba lepsza tutejsza. Nie, to jest taka zwykła. szesnaście centów za litr. Tu jest taka Vikos. Ile ona? dwadzieścia centów za litr. To jest chyba za cały ten.
Za całą zgrzewkę jest euro siedemdziesiąt siedem, tak.
Za całą zgrzewkę, no. Tutaj inaczej te ceny są pokazane, no.
Tak samo jak właśnie mówiłam, przy owocach, przy warzywach, przy pieczywie na kilogramy, a potem na sztuki, czy tam na odwrót.
Kilogramy.
Aha.
Dokładnie. A Pepsi jeszcze, Pepsi też jest trzy siedemdziesiąt dziewięć. A butelka euro dwadzieścia dziewięć. A tu mamy jeszcze, widzę, Argus. Takie fajne buteleczki malutkie. zero trzydzieści trzy. zero dwadzieścia pięć nawet, zobaczcie. Ciekawe. Takie malutkie butelczyny. No fajne takie. cztery osiemdziesiąt dziewięć za taką paczuszkę. Czyli dziesięć razy dwadzieścia, zero dwadzieścia pięć. No tutaj jest jakaś taka oliwa pięciolitrowa. Taka oliwa tutaj osiemnaście czterdzieści pięć. Chodźcie. Jajeczka tutaj mamy. dwa czterdzieści dziewięć takie jajeczka. sześć sztuk. Tutaj mamy dwa trzydzieści dziewięć. Takie jajeczka. To jest dwadzieścia eurocentów za sztukę. Także zróżnicowane ceny jajeczek. No i bio jajeczka mamy dwa dziewięćdziesiąt dziewięć za taką paczuszkę, czyli pięćdziesiąt centów za sztukę. Takie zwykłe mleko od Milbony Light dziewięćdziesiąt pięć centów. I tu mamy też euro pięć. Takie zwykłe mleko od Milbony. Czyli tak samo jak w Niemczech. Tu macie jeszcze taką promocję na to piwko osiem plus cztery. Czyli nam wychodzi osiem trzydzieści dziewięć za jeden litr, trzy osiemnaście. A tam przy sześciopaku wychodziło bodajże pięć ponad euro, także się bardziej to opłaca.
Yeah, I gotta know if I'm gonna be yours, so don't you keep me waiting. Yeah, I have to know, yeah, I have to know if you wanna be mine.